Siemaneczko, strony AMURTV. Dziś witam Was w numerze trzecim Wędkarskiego Świata. Jest to wersja prenumerowana, z dodatkowym tutaj gadżetem. Zobaczmy, co jest w środku. Jeśli Wam się odcinek spodoba, pamiętajcie tutaj o subskrypcji, zostawienie także łapki w górę, komentarza. Udostępnijcie także filmik znajomym, a my zajmiemy się załatwieniem gazetki. A więc w tym numerze jako gadżety mamy tutaj gumki, takie małe paproszki, tutaj nas wszystko powinien sobie wyjąć, żebyście zobaczyli. Takie fajne małe paproszki na jakiegoś okonka może. Tak się prezentuje okładka numeru trzeciego Wędkarskiego Świata. Od redaktora naczelnego Wędkarskiego Świata mamy poruszony temat odnośnie wód polskich i opłaty krajowej, ale także wielu, wielu tutaj właśnie powiązanych z tymi kwestiami, a także całego spotkania, które się odbyło ostatnio. Wszystkie tutaj są przemyślenia i wiele, wiele ciekawych informacji, co dalej właśnie z Polskim Związkiem Wędkarskim, czy będzie on istniał, czy może jednak niekoniecznie. Poczytajcie, bo naprawdę warto. Mamy tutaj kalendarz brań, a także tutaj spis wszystkich artykułów w gazecie, których jest tu całkiem sporo, bo każdy powinien znaleźć coś ciekawego dla siebie. Jako mistrzowie, także mamy tutaj poruszony temat o spławiku, jak on wygląda, jak to wygląda w marcu, a także tutaj mamy trochę o przedwiośniu ze spinningiem, łowy na przedwiośniu. Tutaj każdy z autorów przedstawia, na jakie gatunki się nastawia i w jaki sposób planuje tutaj do nich się dobrać. Obecnie tutaj właśnie w okresie takim przedwiosennym.
Podlodowe tajemnice. W tym artykule mamy opisane o łowieniu na małe przynęty, w tym na przykład na raczki, kiełże, ale nie tylko, cała masa wiele innych przynęt. Mamy także opisane tutaj, jak się dobrać do tych ryb, jak prowadzić te właśnie małe przynęty, w jaki sposób, by one były jak najbardziej efektywne nad wodą. Mamy też tutaj dalej napisane o łowieniu na blaszce, jak na dokładnie taką małą blaszkę prowadzić, by również była ona jak najbardziej efektywna nad wodą. A na samym końcu tego artykułu mamy opowiedziane o tym, czy echo jest konieczne, używanie echosondy, sondowanie dna, strągi w marcu. Tutaj autor tego artykułu opisuje akurat, że on łowi na Dunajcu. Opisuje, jak tam wygląda sytuacja, jak y, należy tam się dobrać do tych ryb, w jakim okresie. Oprócz tego także trochę tutaj coś opisuje o przynętach odrobinę, jakie używa, a także o ubiorze, jaki warto ze sobą zabrać, by po prostu nie zmarznąć w tym okresie. Bałtyckie srebro. Artykuł jest poświęcony w pełni łowieniu troci. Jest tutaj opisana dokładnie miejscówka, jak łowić w morzu, w jakich okolicznościach, w jakich warunkach pogodowych. Mamy także tutaj dość mocno opisany sprzęt wędkarski, zaczynając tutaj od całego ubioru, ale nie tylko, bo tutaj jeszcze możemy też mówić o sprzęcie jako wędki, kołowrotki i tym podobne elementy całego zestawu końcowego. Nie zapominajmy też o pudełkach, co w środku powinno się znaleźć i na co powinniśmy mieć najfajniejsze efekty. Garbusy z epoki lodowcowej. Na samym początku mamy tutaj dywagację odnośnie tego, jak tutaj zrobić okonia w obecnym tutaj okresie. Dalej mamy motyw tutaj całych zestawów, jak je przygotować, co ze sobą zabrać także nad wodę. Z czego tutaj mamy cały zestaw oczywiście także opisane. Dalej mamy także trochę tutaj o prowadzeniu przynęt wszystkich, które zabieramy nad wodę. Jak, jak należy prowadzić w różnych tam okolicznościach, sytuacjach, które spotykamy nad wodą. Na samym końcu mamy także tutaj trochę opisane odnośnie koloru przynęt, jakie mają znaczenie w obecnym okresie, jakie kolory są skuteczne. Historyczny zjazd delegatów i wybory do władz Okręgu Mazowieckiego. Jest to dość obszerny artykuł, który opisuje szczegółowo dość w miarę, co tam się działo na tym zebraniu, jakie były decyzje podejmowane. Ten, kto na pewno śledził, to widać, że to wie, o co chodzi, a kto nie, może oczywiście sobie tutaj poczytać. Ja to nie będę wchodził w szczegóły, bo naprawdę sprawa dość zawiła, a także jest wielo właściwie wątkowa.
Nocne podchody. Tutaj autor skupia się na swoim wędkowaniu w mieście, na rzece, podczas nocki. Opisuje, jak wyglądał cały wypad, co mu się udało połowić, zresztą widzicie to po fotkach. Trochę ryb udało się tam połowić. Dalej także opisuje tutaj właśnie ten wypad oraz na samym końcu opisuje także, jaki zestaw ze sobą zabrał. Miętus Książę Ciemności. W tym artykule jest tutaj opisany pierwszy wypad autora, jak on wyglądał, jak się udało połowić pierwsze miętusy na wypadzie. No i mamy także tutaj o wędkarstwie podlodowym, jak to wyglądało. Na samym końcu mamy tutaj różne triki, sposoby, a także małe rady, które podpowiadają nam, jak w najprostszy sposób złowić właśnie miętusa. Późno zimowe płocie. Tutaj autor opisuje, jak łowi na starorzeczach oraz w portach, jak tutaj um, przygotowuje się pod względem tej mieszanki zanętowej, w sensie chodzi bardziej tutaj o to, jak nęci, tak? Tak samo tutaj mówię o zestawach. No i ogólnie także opisuje to, jak, jak u niego to wygląda i jak on się do tego dostosowuje. Wiosenna rozgrzewka. W tym artykule autor porusza temat zanęty, a dokładniej mówiąc tutaj ziemi, jeśli chodzi o dodatek do zanęty, jak go stosować, w jakich ilościach, jak, jak, jakie mieszanki powinny być skuteczne. Mamy także tutaj poruszony trochę temat y, piasku, takiego rzecznego oraz chleba, tutaj takiego zwykłego skórki właściwie od chleba, pomieszanego właśnie z tym piachem, a na samym końcu mamy poruszony temat przynęty. Wybuch zanęty wyczynowej, czyli tajemnicze receptury mistrzów. W tym artykule dowiemy się dość dużo o zanętach zawodniczych, czym się one charakteryzują, jak je należy tworzyć, mieszać różnymi składnikami dodatkowymi, czy traktorami, czy innymi właściwie elementami. Mamy także tutaj określone kilka rodzajów, czy na wody płynące, czy na wody stojące, czy nawet jakieś tam kanały. Mamy tutaj dużo tych zanęt właśnie wymienionych, jeśli chodzi o nazwy z różnych producentów, od różnych producentów, w jakich proporcjach możemy je mieszać, będą się fajnie spisywały nad wodą. No i oczywiście możemy je finalnie także przetestować, jeśli któreś z zanęty akurat posiadamy lub zamierzamy kupić.
Tutaj mamy prenumeratę Wędkarskiego Świata. Link macie do niej pod spodem w opisie tego odcinka. To was serdecznie odsyłam, żebyście zakupili. Jest tutaj kilka plusów tej prenumeraty. Na pewno to, że dostajecie gadżety do każdego numeru, a to czasami jakieś gumki, a to haczyki, a to jakieś wypychacze, inne różne tam pierdółki. Drobne, podobne, ale zawsze to jest miły gest oczywiście. Dodatkowo macie oczywiście gazetę, która przychodzi prosto do domu, nie musicie nigdzie chodzić, do żadnych sklepów, kiosków i tym podobne rzeczy. No i myślę, że największym plusem tej prenumeraty to oczywiście jest to, że jest zdecydowanie taniej niż w kioskach, czy innych punktach, które kupujecie. Zaoszczędzacie kasę, a przy okazji macie fajne gratisy. Magia marcowego spławika. Ty autor dość mocno opisuje na początku tej, gdzie łowi, a łowi w małej takiej urokliwej rzece, która jakoś nie jest tutaj mega wydeptana, jest tutaj dość mało wędkarzy, więc można sobie na spokojnie połowić. Dalej mamy także tutaj opisane dość mocno, jeśli chodzi o różnego rodzaju sprzęt, jaki używa, a także co mu się udaje finalnie z tej rzeczki wyciągnąć, a troszkę mu się udaje. Najważniejsze aspekty zanęty. W tym artykule jest tutaj nasza dużej części właściwie tego artykułu jest mowa o tym, jak budować spoistość zanęty, że można to iść poprzez wodę, czy poprzez różne rodzaje gliny, które stosujemy do zanęty. Płocie i leszcze na feeder klasyczny. W tym artykule autor opisuje, jak to u niego wygląda, jak on się przygotowuje, jak on buduje te swoje zestawy, całe zanęty, ale także opisuje ogólnie wszystkie poszczególne te elementy, jak to u niego jest. Metodowy początek. Tutaj autor artykułu właściwie ma powiedzieć, że w całości skupia się na łowieniu właśnie method feeder wczesną wiosną i opisuje tu właśnie zalety, jakie są takie łowienia, a także w jaki sposób można po prostu tak wędkować, by osiągać ciekawe albo, można powiedzieć, zadowalające rezultaty. Przedwiosenne starcie. Autor się tutaj skupia na zasiadkach karpiowych. Opisuje tutaj, jakie zbiorniki wybiera, że są to zbiorniki raczej niewielkie, że czasami warto łowić na trochę głębszych głębokościach, szukać tych ryb, że na przykład można też fajnie połowić od razu jak, jak lód zejdzie z łowiska, na tydzień po maksymalnie. Oprócz tego opisuje także tutaj, jak nęci takie łowisko, jaką ilością mieszanek. Wielki atlas much z kilkoma muchami oraz opisami, jak je wykonać. Cała masa sprzętu z opisami krótkimi oraz także nazwami tutaj stron, na których możecie je znaleźć. Każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Mamy także tu jeszcze drugą stronę. Następnie mamy tutaj krzyżóweczkę oraz kącik kulinarny. Następnie tutaj mamy konkursy różne wędkarskie z fajnymi nagrodami. Wystarczy, że odpowiecie na dane pytanie, a także wyślecie w dole kupon na adres redakcji. Nie można oczywiście także zapragnąć różnych rekordów wędkarskich. Oczywiście tutaj serdecznie wszystkim gratuluję. Nowe piękne rybki połowione. Tutaj mamy jeszcze kącik prawny. I na sam koniec jeszcze kącik ichtiologa. Tak się prezentuje jeszcze okładka końcowa Wędkarskiego Świata. Napiszcie w komentarzach, jak się ten numer podobał Wędkarskiego Świata, czy był dla Was ciekawy. Oczywiście serdecznie zapraszam także do zostawienia łapki w górę, mile widziana, subskrypcji, komentarz z opinią o odcinku. Udostępnijcie także filmik znajomym, jeśli możecie. A my widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Siema!